To nie jest tak, że w autohistoriach chyba można tak szybko, szybko skończyć temat, jeżeli mamy takiego świra motoryzacyjnego jak Tomek. No nie da się z prostego powodu, bo przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy i nagle pojawia się coś, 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 coś. W ogóle dobry widok. Tomek, ale tam, poczekaj, ten maluch też był jakiś, ten złotawy.
Też
Bo on miał jakąś fajną historię.
ma fajną historię. Przyjechał do nas z Jamajki, przypłynął.
<laughs> Jamajski maluch.
Jamajski maluch, no.
Dobrze, dobrze, dobrze. To teraz tak. Odwrócę zaraz kamerę, bo chcę wam pokazać dwa maluchy, które są niezwykle podobne, ale w pewnym momencie świat, znaczy na pewno cała Polska na ich punkcie zwariowała, prawda?
Było bardzo głośno o tych maluchach, ale czy zwariowała? No nie wiem, no zwykłe maluchy.
No <laughs> dobra, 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 zwykłe jak zwykłe, ale było o nich na pewno bardzo głośno i bardzo... i pewnie o nich słyszeliście. No, to zobaczcie. Takie, a właściwie te Fiaty 126 to prawdziwe ikony motoryzacji. Zdecydowanie szkoda nimi jeździć i wyjeżdżać nimi na drogi. Ale jeśli posiadacie takiego Fiata 126p z większym przebiegiem i jeździcie i używacie, do czego Was serdecznie namawiam, to musicie również wykupić ubezpieczenie OC, które jest obowiązkowe dla każdego pojazdu, no chyba że macie na zabytkowych numerach. Ale jeśli macie na normalnych, to musicie ubezpieczyć. Dlatego warto wejść wtedy i kliknąć w porównywarkę Mubi, bo tam znajdziecie jedną z najtańszych opcji. A według porównywarki Mubi najtańsza opcja ubezpieczenia malucha wynosi 297 zł. W rzeczywistości 447, ale jeśli klikniecie na ten link, który znajduje się pod spodem, to 150 zł wróci do Was na konto w ciągu 30 dni, więc zmieścicie się w budżecie poniżej 300 zł. Warto wejść, kliknąć, skalkulować i zobaczyć, czy nie jest to dla Was przypadkiem najbardziej opłacalna opcja. Okej, pierwszy jest z którego roku?
79 rocznik,
I drugi jest nieco późniejszy, 87.
87.
Jak wiecie, Tomek ma kolekcję, która jest taką kolekcją tych fiacików bardzo różnych, różniastych. Pokocha te Fiaty. To mi ta miłość kiedyś cię zje, <laughs> patrząc po ilości tych Fiatów, które tutaj stoją. Ale te są naprawdę wyjątkowe. Bo od którego zaczynamy?
Obojętny. No ten po prawej, no to akurat ta historia była wcześniej, bo w 2013 został znaleziony.
Ten.
Tak, w 2013 został znaleziony przez w Piotrkowie Trybunalskim.
I jeden pan odkupił tego maluszka i wystawił go wtedy na Allegro, na portalu aukcyjnym. To był rok 2013. Cena startowała od złotówki, ale bardzo, bardzo szybko rosła, co nas wszystkich zaciekawiło. A historia była taka, że ludzie, którzy 150 osób, którzy nie mieli jakiejś tam reputacji na Allegro, zalogowali się i jakiś taki program hakerski, który bardzo licytował wysoko tego maluszka, bo jego cena podrosła do miliona złotych, a później do 999 milionów w ostatniej chwili.
999 milionów.
999 milionów, ale oczywiście to były osoby, które po prostu automatycznie licytowały i to nie była rzeczywista jego cena.
Tak, i słuchajcie, tak, tylko wtedy to była fajna kaczka dziennikarska, bo to podłapali dziennikarze z tego, co pamiętam. Pamiętam, że to jak to się pojawiło, że on kosztuje już 1 000 000 złotych. Podłapali to, słuchajcie, dziennikarze w 2013 roku i szły wszędzie newsy. Ktoś znalazł fabrycznie nowego malucha, dziś jest warty 1 000 000 złotych i sprzedaje go za 1 000 000 złotych, bo była taka aukcja. Cała Polska tym żyła, że za malucha można mieć 1 000 000 złotych.
Tak, no ale tak jak ty mówisz, no właśnie, bo to jest najważniejsza kwestia, że ten maluch jest fabrycznie nowy, on nigdy nie był remontowany, nigdy nie był malowany, on został odnaleziony z przebiegiem 101 km, w tej chwili ma 104 km, bo 3 km ja już nim pokonałem. No i później po tej aukcji trafił po prostu do mnie już z wolnej ręki.
Ale żeby była jasność, to nie był samochód za 1 000 000 złotych i ci wszyscy, bo wiesz, że połowa widzów dostała zawału, czy czytelników, jak czytała, bo nagle się okazywało, że ich maluchy, które oni sprzedawali za 200-500 złotych, może trochę bardziej zajechane, może z przebiegiem nieco większym, set tysięcy złotych, nagle jak ktoś czytał, Jezu, maluch jest warty 1 000 000 złotych, to wiesz, połowa ludzi dostawała zawału serca, że sprzedała za tanio samochód.
Nie, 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 no to już... No tak.
Nie, nie chodziło o to, to był czysty fake. Opowiedz o tym samochodzie, bo on był gdzieś na piętrze, tak? Jak to było z nim? O. No dobra, czyli tak, ten był zamurowany. Nie, tak, ten był zamurowany, tak?
Mhm.
A ten, to są te takie znane zdjęcia jak z bloku czy z czegoś dźwigiem jest wyciągany.
Tak, to jest maluch od pana Mirka. Można na YouTubie oglądać sobie Nie mówcie nikomu, że trzymam malucha w domu. To jest właśnie historia tego malucha. Pan Mirek Wypych z Gliwic trzymał go po prostu w salonie i mieszkał z tym maluchem w salonie przez wiele lat.
A dlaczego?
Wiesz co, tak sobie po prostu wymyślił i tak sobie wymarzył. No, tego malucha dostał w spadku w dawnych latach. On ma w tej chwili, on miał wtedy u pana Mirka w salonie miał przejechane 138 km, w tej chwili ma 144, ja nim pokonałem 6 km, bo ja po prostu nimi jeżdżę.
Raz na jakiś czas.
Raz na jakiś czas przepalam, przejadę kilometr, one sobie po prostu pochodzą.
I w tej chwili ma 144 km. No i historia była taka, to akurat była zima, że ja się z panem Mirkiem dogadałem, to było 4 lata temu. Ja się z panem Mirkiem już dogadałem, wszystko uzgodniliśmy. My to zrobiliśmy w Sylwestra, w noc sylwestrową. I historia była taka, że umówiliśmy się, a pan Mirek mówi, no dobrze, ale spokojnie, ja muszę go wyciągnąć, to nie jest takie proste, nie? Bo on na pierwszym piętrze, musimy jakiś dźwig zamówić, okno, ścianę rozburzyć. Ja mówię, dobrze, panie Mirku, no spokojnie, kiedy tam będzie czas, jak będzie ciepło zresztą, no bo to zima, wiadomo, nie? No i w lutym przyszła fajna pogoda w miarę, było plus 10 stopni i pan Mirek zdecydował, że rozwalamy ścianę i go wyciągamy. No i akurat w lutym go wyciągnęliśmy, wtedy też było o tym głośno, ale ten, no i udało się i przyjechał do nas tutaj do Oławy, jest, no. Korzystamy, palimy, jeździmy.
Super, super, super jest to też twoje podejście, że nie, oczywiście nie jeździsz nimi na co dzień, jakby nie funkcjonują one jako samochód do jazdy na co dzień, ale żyją, że wiesz, że odpalasz, że przejeżdżasz ten kawałek i że nie boisz się dodać tego 1 kilometra czy 2 kilometrów, które wbrew pozorom... Słuchajcie, bo to jest tak, to jest trochę taki konflikt tragiczny, bo z jednej strony my mówimy o tym, że on ma ten mały, minimalny przebieg i staje się eksponatem takim troszkę bardziej muzealnym, prawda? Tak. Jakby, który jest. Z drugiej strony każdy kilometr, nazwijmy to, że jest to na wagę złota, ale jeżeli on nie jeździ, to ten samochód coraz bardziej się psuje, jakby i to też jakby, wiesz, to, że on jedzie, to powoduje, że trzymasz i konserwujesz.
Dokładnie.
Samochody jakby też były troszkę inne dla młodszego pokolenia. To jest też tak, że jeżeli ktoś miał malucha w latach 70. czy w latach 80., czasami na malucha trzeba było pracować kilkanaście lat, żeby go mieć. Kupowałeś go fabrycznie nowego i sprzedawałeś go po 3, 4, 5 latach użytkowania za 2 razy albo za 3 razy większą kasę, niż za niego na przykład zapłaciłeś. Więc to była też inwestycja i ludzie też jakby zupełnie inaczej traktowali Fiata 126 niż dzisiaj my będziemy traktowali, nie wiem, Volkswagena Upa, czy Dacia Logan, czy jakikolwiek inny samochód, bo to zupełnie inny sposób myślenia.
Tamten bis ma 98 km.
Poczekajcie, bo się coś rozłączyło mi przez przypadek. Więc musicie patrzeć na to z zupełnie innej perspektywy. Po pierwsze, a po drugie, często jak opowiadał mi mój tata, że problemem było rozbicie ściany i koszty rozbicia ściany czy komórki niż zakup samochodu najczęściej, bo to było dużo bardziej wartościowe. Tutaj też musiałeś oddawać za ścianę? Czy to już kupowałeś w pakiecie?
Nie, nie, to już w pakiecie ze ścianą.
Uff, jesteś szczęściarzem. Udało się. No dobra. Słuchajcie, to obiecujemy... Znaczy jeżeli macie ochotę usłyszeć dalej historię o Fiatach, Fiaciszczach, Syrenach i innych boskich sprzętach, które bez wątpienia mają charakter niezwykły, to piszcie. A tutaj chcieliśmy wam tylko pokazać, że te Fiaty, o których kiedyś było bardzo, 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 bardzo głośno, one są, działają, funkcjonują i jeżdżą. Mają parę kilometrów więcej przejechane, ale trzymają się i mają się całkiem dobrze.
Ten nie był bez folii, tak?
Ten bez folii, tak, bo pan Mirek w nim po prostu siedział, przejeżdżał przez salon, gdzieś tam czasami jakieś piwko wypił w nim. To był taki jego miejsce, żeby troszeczkę odpocząć i odpocząć, tak.
Mógł sobie usiąść i obejrzeć na przykład kino drogi.
No i oczywiście przepalał, bo nim jeździł po salonie do przodu, do tyłu.
Ale odpalał go w domu?
Tak, tak, co jakiś czas. No.
Naprawdę?
Tak.
Nie wyganiała go żona?
Nie.
Co? Kurde. Wow. Wow. Też bym odpalał, gdybym miał w salonie. <laughs>